Monika Gering, witam Państwa w poniedziałkowym wydaniu programu lokalnego. Rozpoczynamy od serwisu informacyjnego, w którym podsumujemy wydarzenia weekendowe. Między innymi zbiórkę makulatury na rzecz hospicjum, wystawę psów na stadionie Mosiru, rajd rowerowy, a także festiwal muzyki rockowej Zderzak. A rozpoczynamy od makabrycznego odkrycia, do jakiego doszło w piątek, kiedy to spacerujący w parku miejskim mężczyzna zauważył zwłoki unoszące się na stawie. Informacje w tej sprawie zebrała dla Państwa Joanna Woźniak.
W piątek do Straży Miejskiej wpłynęło zgłoszenie od jednego z wędkarzy, który łowił ryby nad stawem miejskim, że według niego najprawdopodobniej w wodzie pływają zwłoki ludzkie. Patrol Straży Miejskiej udał się w rejon ulicy Barlickiego, gdzie kilka metrów od brzegu zauważył, że faktycznie w wodzie znajdują się zwłoki ludzkie. Dlatego żeśmy niezwłocznie powiadomili o tym fakcie służby, czyli policję i Państwową Straż Pożarną. Żeśmy domyślili się oczywiście dość szybko, dlatego że na terenie Zgierza była poszukiwana osoba, od kilku dni była poszukiwana przez najbliższą rodzinę. Zresztą osoby te znalazły się bardzo szybko w tym miejscu, dlatego że zobaczyły jakieś zbiegowisko osób.
I kilka godzin później na pokazaniu potwierdzony został ten fakt, że chodziło o tą osobę, która zaginęła. Zawsze w takich przypadkach decydującym jest sekcja zwłok, dlatego no, niestety w tym wypadku nie mam takiej informacji. Będzie musiała się wypowiedzieć prokuratura i dopiero wtedy będzie wiadomo, co było przyczyną tego zdarzenia.
Marsz Polski Walczącej. Pod takim hasłem w minioną niedzielę zorganizowano specjalną akcję. Kilkadziesiąt osób przemaszerowało przez centrum miasta, oddając cześć żołnierzom Armii Krajowej i Narodowych Sił Zbrojnych. Zgromadzeniu przyglądał się Kuba Niedziela.
Niedziela 22 września, plac Jana Pawła II. O godzinie 13:30 w pobliskim kościele zakończyła się msza koncelebrowana w intencji ojczyzny. Na placu zbierają się uczestnicy mającego się właśnie rozpocząć Marszu Polski Walczącej. Akcja narodowców została zorganizowana z okazji dwóch ważnych rocznic.
W ostatni piątek minęło 71 lat od powstania Narodowych Sił Zbrojnych, natomiast w najbliższy piątek miną 74 lata od powstania Armii Krajowej. Dwóch największych polskich formacji zbrojnych walczących z okupantami niemieckim i sowieckim w czasie II wojny światowej.
Wśród uczestników członkowie Młodzieży Wszechpolskiej, Obozu Narodowo-Radykalnego, kibice jednego z piłkarskich klubów. Do udziału w marszu za pośrednictwem mediów społecznościowych zapraszano, cytuję, wszystkich patriotów. Do tej kategorii według organizatorów nie zaliczają się dziennikarze Gazety Wyborczej.
Nie chcemy ich tutaj, ponieważ ta gazeta notorycznie oczernia narodowców, patriotów, kłamie wciąż, więc też nie chcemy takiego medium.
Kolumna marszowa, która uformowała się na placu, liczyła kilkadziesiąt osób. Przemarsz przez Zgierskie ulice, Długą, Narutowicza, Piłsudskiego, aż do placu Stu Straconych zabezpieczany był zarówno przez policję, jak i organizatorów akcji.
Jest oddział Służby Porządkowej Straży Marszu Niepodległości, wyćwiczony, już zaprawiony w bojach, więc myślę, że zapewnimy bezpieczeństwo i również, żeby to wszystko przebiegło sprawnie, w odpowiednim porządku.
Żadnych prób zakłócenia marszu nie zanotowano. Na placu Stu Straconych odczytano apel poległych. Przemówienie wygłosił specjalny gość zgromadzenia porucznik Tadeusz Łabonarski, żołnierz 27. Wołyńskiej Dywizji Armii Krajowej. Kwiaty pod pomnikiem upamiętniającym pomordowanych składał m.in. poseł Prawa i Sprawiedliwości, który w samym marszu nie brał udziału.
Jak najbardziej tych wszystkich, którzy idą w marszu, cenię. Uważam, że jest to dobra forma zademonstrowania, aczkolwiek no, jest tam większość młodych ludzi. Uważałem, że moje miejsce jest tutaj właśnie przy pomniku.
Zwieńczeniem obchodów rocznic powstania dwóch formacji niepodległościowych będzie poniedziałkowy wykład Leszka Żebrowskiego. W sali Towarzystwa Lutnia historyk omówi działalność Narodowych Sił Zbrojnych.
Już po raz drugi w naszym mieście odbyła się wystawa psów rasowych. Imprezę na terenie Mosiru zorganizował Łódzki Związek Kynologiczny. Na pokazy przyjechało ponad 450 psów z całej Polski. Dagmara Zalewska.
Hodowla psów to nie jest zwykła praca, tu potrzebna jest pasja. Od dzieciństwa mają niewątpliwie Paulina, mistrzyni świata juniorów w prowadzeniu psów. Ta 17-latka już od kilku lat jest niepokonana w swojej dziedzinie.
Bardzo mnie to wciągnęło, czułam to, podobało mi się wystawianie psów i właściwie dążyłam do tego, aby z wystawy na wystawę stać się coraz lepszą. Dużo ćwiczyłam z różnymi psami. Jeżeli miałam możliwość, to również nie ze swoimi, ale z pożyczonymi, przypuśćmy, innych hodowców czy właścicieli. Pytałam, czy mogę się z nim przebiec, poznać psa, no bo jednak praktyka czyni mistrza.
Wystawy to nie tylko zawody, to również piękna przygoda, którą przeżywają hodowcy razem ze swoimi pupilami. Tu przyjeżdżają całe rodziny, by po prostu spędzić razem czas, spotkać się z innymi hodowcami i wymienić doświadczenia. Dla tych ludzi to już sposób na życie.
Przede wszystkim wielka miłość do piesków i rzeczywiście hobby i sposób na życie.
Przede wszystkim jako hobby, no i miłość do psów. Spędzanie wolnego czasu tak samo, no i w pewnym sensie też na pewno jakaś rywalizacja na wystawach, nie? No wiadomo, no, czym pies lepiej wypadnie, tym człowiek jest bardziej zadowolony.
Traktujemy to właśnie jako wspólne spędzanie czasu, a po drugie chcemy się pokazać. Pierwszy raz jesteśmy na wystawie i jesteśmy sami ciekawi, jak wypadnie.
Jest pies ładny i chcemy go pokazać, a to jest pies myśliwski pracujący, bo jest użytkowym. Na co dzień z mężem poluje w lesie, sprawuje się świetnie, jest naprawdę, a taka wystawa, no to jest dodatkowo możliwość poznania, zaprezentowania psa.
W tym roku można było podziwiać psy myśliwskie, buldogi, boksery, jamniki i dogi niemieckie. Na co dzień mają więcej swobody. Na wystawie wszystko musi być dopięte na ostatni guzik. Jurorzy bywają bowiem bardzo skrupulatni.
Cała budowa, zwartość psa, piękna głowa ma być typowa dla rasy, piękne ustawienie nóg. W naszym słownictwie jest to kątowanie przednich czy tylnych nóg. Jak pies się porusza, szczerze również jak jest pokazywany, bo pokazanie psa bardzo wpływa na ocenę psa.
Więc jak na każdych zawodach jest stres, rywalizacja, ale i dobra zabawa.
W maju informowaliśmy Państwa o debacie przeprowadzonej w sali Urzędu Miasta Zgierza. Młodzi ludzie dyskutowali wtedy o plusach i minusach portalu społecznościowego popularnego Facebooka. Dziś kontynuujemy temat serwisu, z którego korzysta już ponad miliard użytkowników. Kuba Niedziela.
Wyniki odbytej kilka miesięcy temu debaty oksfordzkiej mogły zaskoczyć. Zwyciężyli zwolennicy poglądu, że Facebook nie jest nam do życia niezbędny.
Jednak moda na korzystanie z portalu wcale nie mija. Tym bardziej, że wykorzystujemy go nie tylko, aby pochwalić się zdjęciami z wakacji czy porozmawiać z mieszkającymi za granicą znajomymi. Coraz częściej serwis wykorzystywany jest jako źródło informacji.
Bardzo wiele osób, które przychodzą w różnych sprawach, to mają wiadomości z Facebooka. Ja wiem też gdzieś spoza Polski, spoza naszego miasta ludzie mówią: wiemy.
Praktycznie nie ma instytucji, która nie posiadałaby swojego profilu i za jego pomocą nie informowałaby o bieżących wydarzeniach. W przypadku Młodzieżowego Domu Kultury portal odegrał jeszcze jedną ważną rolę. Gdy nad placówką zaczęły zbierać się czarne chmury, zwiastujące brak środków finansowych na działalność, z MDK-iem skontaktował się zgierzanin od dawna mieszkający za granicą.
Zapytał, ile mamy czasu, i za chwilę był profil i przyłączali się ludzie.
Grupa Uratujmy MDK liczy dziś ponad 2000 osób. Wiele z nich brało udział w akcjach wspomagania placówki kulturalnej. Facebooka wykorzystują instytucje, które od lat funkcjonują na terenie miasta. Jednak szczególnie jest on potrzebny nowym firmom. To najskuteczniejszy sposób, aby poinformować o swoim powstaniu.
Uczestniczyłem w kilku konferencjach w Polsce na temat reklamy i tam dużo się mówiło o Facebooku jako źródle przekazu i dotarcia do klientów i dlatego też spróbowaliśmy.
Promocje, spotkania autorskie, możliwość pytania o dostępne tytuły. Przepływ informacji między firmą a klientem powinien być jak najszybszy. Popularność Facebooka nie pozostała bez wpływu na tradycyjne media. Dwudziestowieczny model telewizji, jako szklanego ekranu i programu oglądanego w określonych godzinach, odszedł już dawno do lamusa. Także w przypadku telewizji Centrum.
Możemy dotrzeć do osób, które nie mają telewizji kablowej Centrum, a nawet jeżeli mają i nie mają czasu jej obejrzeć, to na przykład w pracy czy siedząc przed komputerem wiedzą, że już nowe wydanie jest dostępne w internecie.
Ponad 1000 znajomych, a liczba ta rośnie z dnia na dzień, może wpływać na kształt emitowanego programu.
Apeluję, żebyście Państwo komentowali, bo zazwyczaj wciskacie tylko lubię to, ale bardzo chętnie będziemy czytać różne komentarze, czy te negatywne, czy pozytywne.
Już teraz mogą Państwo sugerować, kogo chcielibyście zobaczyć w programie Gość Tygodnia, ewentualnie jakie pytania zadać zaproszonej osobie. W roku 2013 Facebook ma ponad miliard użytkowników. W roku 2017 liczba ta ma zwiększyć się o 50%.
Już po raz drugi na terenie Zgierza przeprowadzono charytatywną zbiórkę makulatury. Tym razem odbyła się ona na osiedlu Proboszczewice. Środki pozyskane ze sprzedaży surowca zostaną przeznaczone na budowę hospicjum stacjonarnego w Zgierzu. Dagmara Zalewska.
Zbiórkę organizuje Stowarzyszenie Hospicjum imienia Jana Pawła II w Zgierzu. Wszystko po to, by wreszcie udało się zbudować miejsce, gdzie ciężko chorzy ludzie i ich rodziny znajdą fachową opiekę medyczną i wsparcie psychologów. Miejsce, gdzie mimo bólu będą mogli poczuć się bezpiecznie jak w domu.
Uważam, że musi być coś takiego stacjonarnego, żeby mogli po prostu przebywać tam, bo niestety nie każdy ma opiekę taką jak należy. To zdarza się rzadko, żeby właśnie taki człowiek już bardzo ułomny po prostu miał opiekę w domu. Tylko przeważnie to się go zostawia, wie pani, a no jakoś tam będzie.
Mieszkańcy Zgierza na pewno nie zdają sobie sprawy, ile osób jest potrzebujących, ile osób wymaga opieki hospicjum. Opieka ta jest bardzo droga, bardzo kosztowna i każda złotówka zbierana nawet w taki sposób przydaje się do funkcjonowania hospicjum.
Zbiórka makulatury to drobny gest, ale może zmienić wiele. Chodzi o to, by ludzie zauważyli, że nawet w tak symboliczny i prosty sposób można pomagać.
Każda akcja może pomóc i wszystkie pieniądze, jakie można zebrać, mogą w jakiś sposób pomóc. Oczywiście te skromne środki, które zbieramy, w jakiś sposób przyczyniają się do powstania tej bardzo potrzebnej placówki.
Mieszkańcy Zgierza i tym razem nie zawiedli. Jedni przygotowali stare zeszyty i książki, inni oddawali od dawna zbierane kilogramy kartonów. Coś, co dla innych jest tylko śmieciem, tu może zmienić się w cegiełkę na rzecz hospicjum.
Jak jest okazja wesprzeć jakąś akcję, to warto to zrobić, a wiadomo, z tymi papierami, zwłaszcza z dużymi gabarytami, jest problem. Poza tym oddanie makulatury jest tak nieopłacalne, takie mniejsze ilości jak się oddaje, to czasem dowóz tego jest więcej kosztuje jak oddanie tej makulatury. Jak jest taka akcja, warto, myślę, zawsze wesprzeć.
I to postawa godna do naśladowania. Podczas zbiórki udało się zebrać ponad tonę makulatury. Następna zbiórka odbędzie się na osiedlu Rudunki.
Po raz 12 zorganizowano w Zgierzu Ogólnopolski Festiwal Muzyki Rockowej. Na tegorocznym Zderzaku zaprezentowało się 10 zespołów z całej Polski, jednak główna nagroda pozostała w naszym mieście. Szczegóły Kuba Niedziela.
Choć tegoroczny, 12. już zderzak mniejszy miał rozmach niż poprzednie edycje, wszystkich zgromadzonych cieszyło, że w ogóle się odbył. Na scenie stojącej przy budynku Młodzieżowego Domu Kultury zaprezentowało się 10 zespołów z całej Polski, wybranych w drodze eliminacji.
Widać, że tutaj się dzieje coś w związku z tą muzyką i fajnie młodzi ludzie od takich po takich tutaj przychodzą ze swoimi rodzicami, czasami bez.
Formuła przeglądu zakłada, że jury oprócz wskazania zwycięzcy omawia z konkursowymi zespołami ich występy. Protekcjonalnego poklepywania po plecach nie było.
Pokutuje takie myślenie pod tytułem co mi tam, mam zespół, umiem już grać na instrumencie, to właściwie już wszystko, co trzeba. Nie myśląc o tym, że najpierw trzeba skomponować melodię. Liczy się harmoniczna sytuacja, jak się to później zaaranżuje, to nie ma znaczenia.
Nie zabrakło też przewrotnych opinii.
Mam nadzieję, że nie będą chcieli niczego słuchać od nas i wszystko będą robili tak, jak im się żywnie podoba. Bo przecież na tym polega rock'n'roll. Nie słuchaj tych zgredów, rób swoje.
Wiele osób zastanawiało się, czy grająca na samym początku grupa Boso pasuje do konwencji festiwalu, mimo wszystko kojarzonego z mocniejszą odmianą muzyki.
Ja osobiście zgłaszałam nas na ten festiwal, gdyż z listy wszystkich po prostu, jak leciało, wszędzie gdzie się dało zgłosić zespół Boso, to zgłaszałam. I tak trafiliśmy również na Zderzak, no blisko, swojsko.
I Boso. Ostatecznie zgierski zespół najmocniej zachwycił jury, wyjeżdżając ze Zderzaka z główną nagrodą. Na zakończenie imprezy zagrał zwycięzca zeszłorocznej edycji, Soundcode oraz formacja od lat współtworząca polską scenę metalową Pandemonium. W piątek zapraszamy na reportaż z tegorocznego Zderzaka.
Ruszaj się, bo zardzewiejesz. Pod takim hasłem zorganizowano w Zgierzu jesienny rajd rowerowy. Taka forma rekreacji spodobała się mieszkańcom. Na starcie pojawiło się około 30 osób i jeszcze kilkanaście dołączyło na trasie. Relacja Dagmary Zalewskiej.
Rajd zorganizowali radna Beata Świątczak i wicestarosta Wojciech Budziarski we współpracy z sekcją kolarską Szwadron przy PTTK Ozorków.
Chciałabym po prostu, żeby mieszkańcy Zgierza wspólnie razem spotykali się na takich wycieczkach rowerowych, żeby poznali trochę swoje władze miasta Zgierza i powiatu i żebyśmy mogli się wspólnie poznać, ale przede wszystkim to jest rajd taki, który ma służyć zdrowiu, zdrowemu trybowi życia, czyli poruszaniu się. Zresztą samo hasło rajdu ruszaj się, bo zardewiejesz i o to chodzi. Po prostu ruszajmy się. Wychodźmy z domu i poznawajmy się tak naprawdę.
Traktujemy w formie zabawy. Rajd nie polega na tym, żeby się ścigać, że to wyścig, tylko spokojna jazda, wspólna jazda, połączona też ze zwiedzaniem.
Uczestnicy wyruszyli o 9 rano. W programie było zwiedzanie pomnika poświęconego żołnierzom 28 Pułku Strzelców Kaniowskich, zwiedzanie kuźni i młyna oraz wspólny posiłek w miejscowości Ciosny. Amatorów takiej wyprawy nie brakowało.
Zdrowie, świeże powietrze, dzisiaj ładna pogoda. Zauważyłem w telewizji Centrum ogłoszenie o rajdzie. Przyjechałem, z chęcią wezmę w nim udział.
Bo nigdy nie byłem, no i chciałem zobaczyć, jak to tam jest na takim rajdzie, że ile tam ludzi może się zbierać, gdzie można jeździć, poznaję nowe ulice.
Lubię jeździć na rowerze i zdecydowałem się, że mogę pojechać w tym wyścigu. A że długo, długo jeżdżę na rowerze, to myślę, że dam radę przejechać całą trasę.
Uczestnicy pokonali ponad 40 km. Organizatorzy już zapowiadają kolejne edycje.
To już wszystkie informacje, jakie przygotowali dziś dla Państwa dziennikarze programu lokalnego. Już za chwilę program Baty Piechoty, perły lokalnego biznesu. Proszę o pozostanie z nami. Do zobaczenia.